Witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w D S J cztery. Dzisiaj rozpoczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty szósty dwadzieścia siedem i na początek, y, mamy tutaj kalendarz Pucharu Świata właśnie na ten sezon. Właśnie zauważyłem, że jeszcze nie, y, zaznaczyłem serii K O na turniej czterech skoczni, więc zrobiłem to teraz. No i jeśli chodzi o ten kalendarz, no to y, początek podobny do tego, co zawsze miało miejsce. Whistler, czy ostatnio już było na początku sezonu, szczerze mówiąc nie pamiętam, ale chyba tak. Później mamy, chociaż może to było Falun, nie jestem pewny, ale w każdym razie mamy skocznię w Whistler już na początku sezonu. Wyjazd do Ameryki Północnej nas czeka. Ogólnie wszystko tutaj wygląda podobnie jak zawsze, ale będą też niespodzianki, więc lecimy dalej. No i mamy amerykańskie Ironwood, które zadebiutuje w końcu w sezonie zimowym. Już od dwóch lat pojawia się ta skocznia w letnim Grand Prix, ale po raz pierwszy będziemy mieć z nią do czynienia właśnie zimą. Mamy też Liberec, który został w kalendarzu Pucharu Świata po zeszłym sezonie. Później mamy Mistrzostwa Świata w Falun, zawody w Lahti, później jest Raw Air, no i myślę, że największe zaskoczenie tego kalendarza no to jest to, co znajdzie się tutaj po Raw Air, czyli zawody na największej na świecie skoczni, na największej na świecie skoczni od tego sezonu, czyli na przebudowanym mamucie w Harrachowie H S dwieście pięćdziesiąt. Mamy, będzie to rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, marzec. I w tym naszym alternatywnym świecie udało nam się w końcu doczekać przebudowy Harrachowa, więc te zawody będą nie tylko powrotem tej skoczni do Pucharu Świata po wielu, wielu latach przerwy, ale również będą próbą przed Mistrzostwami Świata w lotach, które właśnie na tym obiekcie odbędą się w kolejnym sezonie dwa tysiące dwudziesty siódmy dwadzieścia osiem. No i na koniec jeszcze finał w Planicy, standardowo, ale Planica już nie będzie największą skocznią na świecie, więc te zawody w Harrachowie zapowiadają się naprawdę niezwykle interesująco. Być może padnie rekord świata w tym sezonie. Jest na to nawet bardzo duża szansa. Jeśli chodzi o zawody drużynowe w tym sezonie, no to mamy następujące. Już na początku sezonu Titisee Neustadt, później w połowie sezonu Willingen i Liberec, konkurs drużynowy w ramach Mistrzostw Świata w Falun, no i klasycznie na koniec sezonu w Planicy. Tak więc przechodzimy do Pucharu Świata, rozpoczynamy go, no i to jest Puchar Świata niezwykle dla nas istotny po ostatnim sezonie, który był po prostu fatalny, kryzysowy. Chcemy wrócić na dobre tory i od samego początku, od pierwszych zawodów w Kuusamo chcemy zachować koncentrację, chcemy spisywać się jak najlepiej. Warunki wyglądają dosyć dobrze, no i oby udało nam się to wykorzystać. Yy, oczywiście tutaj zdecydowanie za wczesne odbicie, ale skok nie będzie jakiś tragiczny.
Przede wszystkim będzie to skok dający kwalifikacje, to jest najważniejsze i za chwilę będą zawody, gdzie już mam nadzieję będziemy się spisywać znacznie lepiej. Zajc wygrywa kwalifikacje, my na miejscu dwudziestym siódmym. Jeszcze jeśli chodzi o cele na ten sezon, wspominałem o tym już w poprzednim odcinku, ale może nie wszyscy y, oglądali albo nie wszyscy pamiętają, więc przypomnę. W Pucharze Świata chcemy być w top sześć. To byłby nasz najlepszy wynik w karierze, bo dwa sezony temu byliśmy na miejscu siódmym. Y, I to jest dotychczas nasz najlepszy wynik. Jeśli chodzi o zwycięstwa, no to chcemy wygrać dwa, co najmniej dwa pojedyncze konkursy Pucharu Świata w tym sezonie. No i z imprezy sezonu, czyli z Mistrzostw Świata w Falun, chcemy wywieźć indywidualny medal. To są trzy główne cele na ten sezon, a teraz koncentrujemy się już na tym skoku. Dobre wyjście z progu, w powietrzu też nie wygląda to źle. I to jest naprawdę przyzwoita próba. Nie jakaś wybitna, ale nie jest źle. sto trzydzieści siedem metrów i dosyć wysokie noty. Po pierwszej serii, jak widzimy, na prowadzeniu Jan Hörl przed Tomaszem Pilchem, który naprawdę świetnie rozpoczyna ten sezon, i przed Timim Zajcem. Wysoko Paweł Wąsek, my na miejscu dziesiątym, Habdas dwudziesty jeszcze. Jeśli chodzi o Polaków, to tyle, aczkolwiek nie, bo jeszcze na trzydziestym miejscu Kacper Juroszek, więc rozpoczynamy zimę dużo lepiej niż wyglądała większość letniego Grand Prix w wykonaniu polskich skoczków, bo pierwsza część Grand Prix i w naszym wykonaniu, i w wykonaniu całej reszty kadry, no to była tragedia po prostu, ale końcówka już wyglądała znacznie lepiej i wydaje się, że to się przekłada na zawody Pucharu Świata i to oczywiście bardzo cieszy. Na prowadzeniu Domen Prevc niestety kiepskie warunki w tym momencie. No ale mam nadzieję, że sobie mimo wszystko jakoś z tym yy, poradzimy. Ładne wyjście z progu. Dobrze to wygląda w powietrzu. No i niezły skok, ale nie obejmiemy niestety prowadzenia. Trzecie miejsce po tym skoku. Oby udało nam się utrzymać top dziesięć. To jest możliwe, że ktoś tam za nas spadnie. Zobaczmy, no i paru zawodników spadło. Zaczynamy sezon od miejsca ósmego, ale najbardziej niesamowite jest to, co zrobili pozostali Polacy. Mam na myśli Pawła Wąska i Tomasza Pilcha, bo w poprzednim odcinku jeszcze mówiłem, że po tym jak kariery zakończyli zawodnicy z tej wielkiej polskiej trójki, Kamil Stoch, Piotr Żyła, Dawid Kubacki, że prawdopodobnie będziemy oglądać kiepskie wyniki w wykonaniu Polaków w tym sezonie. No bo jeszcze się nie wykrystalizują, że tak powiem, te talenty polskie, jeszcze nie zastąpią tak od razu z marszu tych wielkich nazwisk, ale zobaczcie sami, co się dzieje. Pierwszy konkurs i, i drugie miejsce Pawła Wąska, trzecie Tomasza Pilcha, dwa polskie podia już w pierwszym konkursie. Niesamowita sprawa. W ogóle ciekawe nazwiska w dziesiątce, bo poza nimi mamy też choćby Bresadola, blisko dziesiątki Palosaari. Naprawdę ciekawie. Jeszcze Kacper Juroszek na miejscu dwudziestym piątym i Jan Habdas dwudziesty dziewiąty. Więc Polska zaczęła zaskakująco dobrze ten sezon. No a Jan Hörl pierwszym w tym sezonie liderem. Tak więc przechodzimy do drugiego konkursu w Kuusamo. Ten pierwszy jak najbardziej można zaliczyć do udanych. Ósme miejsce na starcie sezonu jest naprawdę przyzwoitym wynikiem. Tak więc przechodzimy do drugiego konkursu. Na początek kwalifikacje. Wiatr, jak widzimy, głównie boczny.
Też nie jakiś silny. Cieszy mnie to, że te skoki jak na razie wyglądają dosyć stabilnie. Mo- może one nie są jakieś wybitne, bo zdarzały nam się bardzo dobre skoki już pod koniec Grand Prix. Jak na razie zimą te skoki wybitne nie są, ale one są na tyle dobre, żeby dawać spokojnie miejsca w top dziesięć. Mam nadzieję, że ta stabilizacja się utrzyma. Prowadzi Timi Zajc w pierwszej serii tego konkursu. Nieco lepsze warunki teraz, bo praktycznie bezwietrznie. Trochę niestety za szybko się odbiłem, płasko i to będzie dużo słabsza próba niż te dotychczasowe. No, zdążyłem powiedzieć o stabilizacji i teraz wyszło to znacznie gorzej. Prowadzi Zajc przed Kobayashim, Lindvikiem i Wąskiem, który jest drugi ex aequo z tą wspomnianą dwójką. Wysoko też dosyć Pilch, Juroszek Zniszczoł, więc naprawdę dobre wyniki polskich skoczków i mamy Martina Christowa z pierwszymi punktami Pucharu Świata. Niewiele zabrakło Kacprowi Tomasiakowi, sto trzydzieści pięć metrów, ale z upadkiem, ale będzie Polak w serii finałowej, bo ta odległość wystarczyła. Więc fantastyczna sprawa, Tomasiak. Czy będzie miał punkty? No niestety punktów miał nie będzie, bo to jest najgorszy skok w finałowej serii, więc będzie trzydzieste pierwsze miejsce. Szkoda. No ale cóż, pokazuje, że ma potencjał, no a my chcemy teraz znacząco swoje miejsce poprawić. Spóźniony niestety skok, spróbujemy z niego wycisnąć ile się będzie dało. No i coś tam wycisnęliśmy, jakby nie patrzeć. Prowadzenia nie udało się objąć, no oba skoki niestety w tym konkursie zepsute i to dosyć mocno. A mimo wszystko miejsce nie jest jakieś tragiczne, bo jest osiemnaste, no ale liczyliśmy na więcej. Dwa razy sto czterdzieści metrów dało zwycięstwo Timiemu Zajcowi, drugi Ryoyu Kobayashi i trzeci Naoki Nakamura. Dobry konkurs w wykonaniu Japończyków, gorszy tym razem w wykonaniu Polaków. Zniszczoł czternasty, Pilch szesnasty, my na osiemnastym, Wąsek dwudziesty pierwszy, Juroszek dwudziesty siódmy i niestety trzydziesty pierwszy mimo udziału w drugiej serii Kacper Tomasiak. W Pucharze Świata miejsce piętnaste, no ale te różnice punktowe są minimalne i tutaj będzie bardzo dużo przetasowań. Po weekendzie w Kuusamo mamy dwóch liderów, Jan Hörl i Timi Zajc, a trzeci jest Paweł Wąsek, więc brawo, naprawdę dobry wynik. A my przechodzimy do zawodów na jednej z naszych ulubionych skoczni, na skoczni, na której odnieśliśmy jak na razie nasze jedyne zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata, czyli skocznia w kanadyjskim Whistler. Niestety warunki, jak widzimy, tragiczne w tym konkursie, więc to mogą być dla nas bardzo trudne zawody. No ale damy z siebie oczywiście wszystko. Jeśli chodzi o ten skok kwalifikacyjny, no to dosyć bliski. No ale tak to jest właśnie, jak mamy kiepskie warunki. Nie potrafimy sobie z nimi za bardzo radzić, ale to, co robią Pilch i Wąsek, to jest dla mnie ogromne zaskoczenie. Zaczęli ten sezon naprawdę ze świetną formą, której się nie spodziewałem, patrząc na wyniki w Grand Prix.
Więc to jest bardzo fajna wiadomość. Stefan Kraft na prowadzeniu, troszkę słabszy ten wiatr z tyłu. Może uda się to wykorzystać, chociaż teraz niestety przybiera na sile. Ale ładne wyjście z progu, dobrze w powietrzu to wygląda. I to jest naprawdę niezła próba. Obejmujemy prowadzenie sto trzydzieści sześć metrów i bardzo wysokie noty. Po pierwszej serii jesteśmy na miejscu trzecim. Szansa na podium w tym konkursie. Chociaż różnice punktowe za nami naprawdę minimalne. Granerud prowadzi przed Nakamurą. Wysoko Pilch na miejscu szóstym, gorzej reszta Polaków, bo Zniszczoł dwudziesty pierwszy. Wąsek dwudziesty czwarty, niestety tym razem gorsze zawody w jego wykonaniu. No i to tyle, jeśli chodzi o Polaków. Dobrze, więc przechodzimy do serii finałowej i na prowadzeniu mamy Mariusa Lindvika. sto trzydzieści siedem metrów to jest naprawdę świetna próba, były też z pewnością wysokie noty i bardzo ciężko będzie to przebić, no ale postaramy się oczywiście. Ładne wyjście z progu, choć chyba nie jest tak czysto, jak to miało miejsce w serii pierwszej, no i niestety dużo gorszy skok, dopiero czwarte miejsce po naszej próbie. No ale kończymy ten konkurs na miejscu szóstym, co jest i tak niezłym wynikiem. Wygrywa Naoki Nakamura, drugie miejsce Marius Lindvik, trzeci Andrzej Laniszek. Tuż za nami Giovanni Bresadola. Jeśli chodzi o Polaków, no to Wąsek czternasty, bardzo duży awans zaliczył w tej drugiej serii, więc to pokazuje, że wciąż jest wysoka forma, a pierwsza seria to był bardziej wypadek przy pracy. Pilch też nieźle, Zniszczoł dwudziesty pierwszy i to tyle. Co nam da to szóste miejsce? Daje nam awans na miejsce jedenaste w klasyfikacji generalnej. W dalszym ciągu minimalne różnice, tak naprawdę do miejsca, do miejsca szóstego, gdzie jest Paweł Wąsek, tracimy bardzo niewiele i bardzo szybko możemy to nadrobić, a liderem zostaje Naoki Nakamura. Dosyć zaskakujący lider w tym momencie. Dobrze, przechodzimy do drugiego konkursu w Whistler. No i mam nadzieję, że warunki będą lepsze. Jeśli będą lepsze, to jest spora szansa na to, że osiągniemy tutaj fajne wyniki. No i to jest boczny wiatr, czyli takie warunki, no, które ciężko zdefiniować, czy są dobre, czy są złe. Na pewno wolimy boczny wiatr niż wiatr z tyłu, więc tragedii nie ma. No ale ten skok bardzo słaby. No ale to są tylko kwalifikacje, więc na spokojnie. Wygrywa Naoki Nakamura, który udowadnia, że naprawdę ta forma jest wysoka. No i na prowadzeniu Zundal w tym momencie, sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Wiatr delikatnie taki bardziej pod narty się zrobił nam. Oby udało się to wykorzystać. Ładne wyjście z progu. W powietrzu też wygląda to całkiem nieźle. Jest daleko, jest daleko. sto trzydzieści osiem i pół metra. Niezłe noty. I tylko z Zundalem właśnie y, przegrywamy. Jesteśmy na miejscu drugim. No i po pierwszej serii miejsce czwarte. Tomasz Pilch drugi. Znowu Polak wysoko. Zajc prowadzi. Nieduże straty do podium. No ale przewaga jedna dziesiąta punktu nad Kosem. Dalej już nieco większa.
Więc jest szansa na dobry wynik. Oby ten skok w finale też był dobry. Wąsek szesnasty, Habdas dwudziesty piąty. Czy ktoś jeszcze? Niestety nie. Ok, więc przechodzimy do serii finałowej. Zobaczymy, jak wysoko tutaj zawieszona będzie poprzeczka i jest dosyć wysoko. Lovro Kos sto trzydzieści osiem i pół metra, czyli tyle ile my w serii pierwszej. Warunki no ciężkie, bardziej z tyłu teraz ten wiatr zawiewa, więc zobaczmy, jak będzie. No nieźle na progu, może troszeczkę za pasywnie. No chyba troszeczkę za pasywnie, które to da miejsce drugie. Niezłe noty, odległość też jest ok, sto trzydzieści siedem i pół metra, no ale z Kosem przegrywamy, bo to jednak była bardzo dobra próba Słoweńca. No i cóż, miejsce będzie na pewno bardzo dobre, bo co najmniej piąte. Jest szansa nawet na podium tak naprawdę. Czy to się uda? No niestety nie. Zundal wygrywa być może po raz pierwszy w karierze. Kos drugi, Zajc trzeci. Niewiele nam zabrakło, ale niestety nie udało nam się zdobyć tego pierwszego podium w sezonie. Ale forma jest niezła, dosyć stabilna, na pewno wygląda to znacznie lepiej niż w zeszłym sezonie i to możemy powiedzieć już teraz z całą y, pewnością. Pilch słabiutko w tej drugiej serii, na dwunaste miejsce spadł niestety, y, Wąsek jedenasty, ale to nie są złe miejsca tak naprawdę. Więc tak to wygląda, jeszcze mamy Habdasa na dwudziestym dziewiątym, a w generalce jesteśmy na miejscu ósmym, wyprzedziliśmy Pawła Wąska i tracimy niewiele do tych wyższych pozycji. Tutaj tak naprawdę wszystko jest możliwe. Zajc prowadzi tymczasem w Pucharze Świata przed Lindvikiem i Nakamurą, który spadł na miejsce trzecie, a my przechodzimy teraz do konkursu drużynowego, jedynego w tym odcinku, w Titisee Neustadt. Później konkurs indywidualny jeszcze w tym miejscu. No i jestem bardzo ciekawy, jak ta nasza drużyna spisze się w konkursie drużynowym właśnie, no bo to jest jednak nasz pierwszy zimowy występ bez jakiegokolwiek członka tej wielkiej trójki dawnej, więc zobaczymy, jak się spiszemy. Ten skok kwalifikacyjny, bardziej treningowy, jest powiedzmy średni, sto trzydzieści sześć metrów. No i Polska zajmuje miejsce dopiero siódme, ale to przede wszystkim za sprawą fatalnego skoku Zniszczoła, który skakał w pierwszej grupie. Austria wygrywa serię próbną, bardzo wysoko Finlandia, co ciekawe. No i zobaczymy, jak będzie, jak będzie w samym konkursie. Dużo lepiej Zniszczoł rozpoczął tym razem, co oczywiście cieszy. Paweł Wąsek, świetny skok. Jesteśmy na miejscu trzecim po dwóch grupach. Po trzech grupach awansowaliśmy po skoku Pilcha na miejsce drugie. Więc Polska naprawdę wygląda tutaj bardzo przyzwoicie. No i mam nadzieję, że my też tutaj dołożymy dobrą próbę. Warunki są fajne. Trochę za wczesne odbicie i niestety krzywe. Coś tutaj nie wyszło. No i cóż, prowadzenie obejmujemy, ale tylko dzięki temu, że mieliśmy przewagę zrobioną. Spadamy niestety z drugiego na czwarte miejsce. No najgorszy skok oddałem yy, tutaj spośród naszych zawodników. No rzadko mi się zdarza coś zepsuć w drużynówce, no ale tym razem niestety tak było.
Natomiast różnice punktowe są minimalne i my to nawet możemy wygrać przy odrobinie szczęścia. Więc nic tu jeszcze nie jest stracone. Choć oczywiście szkoda tego skoku. Austria, Słowenia, Niemcy to czołowa trójka jak na razie. No Norwegia tutaj naprawdę słabiutko na ósmym miejscu dopiero. Widzicie, jak reszta krajów się spisała. No i przechodzimy do serii finałowej. Zniszczoł rozpoczął bardzo ładnie. Polska na trzecim miejscu w tym momencie. Po skoku Wąska awans na miejsce drugie i nie są to duże straty do miejsca pierwszego. No i jest Polska na pierwszym miejscu. Co skok, to awans o jedną pozycję. Minimalna przewaga nad Austrią, więc to będzie rywalizacja Kraft kontra ja. Kraft sto trzydzieści siedem metrów, więc będzie bardzo, bardzo ciężko to utrzymać. No ale dam z siebie wszystko. Lekko chyba spóźniony skok, może troszkę też za pasywnie. No i co? Blisko tej linii, ale niestety się nie udało. To nie był zły skok. sto trzydzieści sześć metrów, trochę chyba zabrakło w notach. No i ostatecznie przegrywamy o dziewięć dziesiątych punktu. Ogromna szkoda, ale drugie miejsce w tym składzie to i tak jest wielki sukces, uważam. I naprawdę drużyna spisała się świetnie. Szkoda mojego pierwszego zawalonego skoku, bo byśmy to wygrali. Ale to jest naprawdę dobry wynik, który mnie bardzo uspokaja, bo myślałem, że będzie, szczerze mówiąc, wyglądało to gorzej, a wygląda to naprawdę nieźle. Yy, więc wracamy do zawodów indywidualnych. No i przechodzimy do konkursu indywidualnego w Titisee Neustadt. Na początek oczywiście kwalifikacje, no i zobaczymy też, jakie warunki nas tutaj czekają. Wygląda na to, że chyba średnie. No tak, to jest wiatr boczny, no taki typowo boczny. Zobaczymy, jak się w tych warunkach spiszemy. Lekko spóźniony chyba skok, ale w powietrzu wygląda to naprawdę fajnie i jest przyzwoicie. Też warunki tutaj nie sprzyjały za bardzo. Zajmujemy w tych kwalifikacjach miejsce ósme, a wygrywa je Domen Prevc, czterech Słoweńców na czterech pierwszych miejscach, więc trochę jak podczas letniego Grand Prix to wygląda. Yy, tymczasem skoki, chciałem powiedzieć, dosyć krótkie, ale Kobayashi i Wąsek tutaj naprawdę wysoko poprzeczkę zawiesili. No i mam nadzieję, że my też będziemy w stanie tutaj oddać dobry skok. Zobaczmy. Na razie wygląda to naprawdę dobrze. To będzie dobra próba. Jest dobrze. Trzecie miejsce. Trzecie. Tak myślałem właśnie. sto trzydzieści osiem i pół metra. Niezłe noty i niedużo tracimy. Jedną dziesiątą do Wąska i niewiele więcej tak naprawdę do Ryoyu Kobayashiego. Jesteśmy na tym trzecim miejscu po pierwszej serii. Znowu otwiera się przed nami szansa na pierwsze w sezonie podium. Przewaga jakaś tam jest nad pozostałymi zawodnikami. Zobaczymy, jak się spiszą Lanišek i Kos, którzy są za nami tuż. No i niestety oni utrzymali tutaj bardzo dobre skoki, yy, więc poprzeczka bardzo, bardzo wysoko. No ale cóż, zrobimy co w naszej mocy, żeby powalczyć o podium. Na progu nieźle, ale czy to wystarczy? No niestety nie, za krótko, za krótko. sto trzydzieści siedem metrów, czwarte miejsce, noty przeciętne. Kończymy ten konkurs na miejscu szóstym, więc ten sezon jak na razie wygląda w ten sposób, że jesteśmy bardzo stabilni, miejsca w ścisłej czołówce, ale brakuje tej kropki nad i, która dałaby nam podium.
No ale będziemy na to cierpliwie czekać. Wygrywa Kos przed Laniszkiem, Paweł Wąsek znowu na podium, bardzo dobra wiadomość. Pilch jedenasty, Kacper Juroszek dwudziesty piąty i to tyle, jeśli chodzi o Polaków. W klasyfikacji łącznej utrzymujemy miejsce ósme i jak widzimy, jesteśmy najwyżej sklasyfikowanym skoczkiem, który nie ma jeszcze miejsca na podium w tym sezonie. Taka ciekawostka. Tuż za nami Granerud, który też jeszcze nie ma żadnego podium. Dużo słabszy sezon Norwega w porównaniu do poprzednich. No ale tu się jeszcze może dużo oczywiście pozmieniać. Tak więc przechodzimy do weekendu w Engelbergu. Przypomina się od razu zeszły sezon, gdzie w Engelbergu mieliśmy tragiczne warunki. No i niestety też wyniki były takie same jak warunki, czyli tragiczne. Teraz wygląda to trochę lepiej. Boczny wiatr też troszeczkę taki zahaczający o wiatr pod narty. No i mam nadzieję, że to będą dla nas dobre zawody. Na początek kwalifikacje, które są bardzo przeciętne w naszym wykonaniu. sto trzydzieści trzy i pół metra, średnie noty, miejsce trzynaste. Wygrywa te kwalifikacje Tomasz Pilch. Więc ta dwójka, Paweł Wąsek i Tomasz Pilch, naprawdę mają dobry sezon jak na razie. No a zobaczymy, jak my się spiszemy w tym Engelbergu. Warunki wyglądają nawet nieźle. Ładne wyjście z progu. Nie wiem, czy trochę nie za pasywnie w locie. Chyba było troszkę za pasywnie. sto trzydzieści trzy i pół metra średnie noty. Miejsce dopiero szesnaste. Prowadzi Kos przed Palosarim i Lindvikiem. Wąsek wysoko, tak samo jak Pilch. No a my teraz powinniśmy się znacząco poprawić. sto trzydzieści cztery i pół metra prowadzący Dominik Peter, jeśli dobrze widziałem. No i co my zrobimy tutaj w tej serii finałowej? Będzie to chyba wyglądało lepiej, bo tutaj poszedłem bardziej dynamicznie i jest lepiej. To się opłaciło. Tutaj trzeba skakać odważniej na tej skoczni, żeby dobre wyniki notować. No i ten skok na odległość stu trzydziestu ośmiu metrów przy niezłych notach powinien dać naprawdę przyzwoity awans. Zobaczmy, czy znajdziemy się w dziesiątce. Wow! No ale tego to się nie spodziewałem. Byliśmy bliscy zwycięstwa. Ja się zastanawiałem, czy ten skok da dziesiątkę. Spodziewałem się, że da. E, aczkolwiek pewności nie miałem. A my kończymy te zawody na miejscu drugim. Szkoda pierwszego skoku, bo spokojnie dało się to nawet wygrać. Więc pierwsze podium w sezonie, tak samo jak Halvor Egner Granerud, który znalazł się tuż za nami. Wygrywa Lindvik, Pilch dwunasty, Wąsek osiemnasty, Habdas dwudziesty piąty i tuż za nim jeszcze Juroszek. To jeśli chodzi o Polaków. No a my naprawdę się cieszymy, bo to jest pierwsze w tym sezonie podium, które udowadnia nam, że naprawdę jest dobrze z naszą formą. Nareszcie możemy to powiedzieć, że naprawdę jest dobrze. Nieduża strata do top trzy Pucharu Świata tak naprawdę w tym momencie. No i jesteśmy w szóstce. W końcu jesteśmy w gronie zawodników, w którym chcemy być od dawna i to się właśnie realizuje. Tak więc przechodzimy sobie do drugiego konkursu w Engelbergu. No i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Jak zawsze kończymy ten pierwszy odcinek przed turniejem czterech skoczni.
No i zobaczymy właśnie, jakim występem zakończymy sobie dzisiejszy film. Mam nadzieję, że dobrym. Warunki są ok, więc myślę, że to może być dobry konkurs. Wiemy też, jak mamy tutaj skakać, że tutaj trzeba latać dynamicznie. No właśnie mniej więcej w ten sposób, tylko nie można aż tak długo czekać z lądowaniem, bo tutaj było na styk, żeby upaść. Przez to też niższe noty. I miejsce dwunaste. Wygrywa Remo Imhoff, więc duże zaskoczenie, jeśli chodzi o zwycięzcę tych kwalifikacji. Reprezentant gospodarzy tutaj wygrywa, wysoko też Pilch i Wąsek. Zniszczoł też przed nami, jeśli chodzi o Polaków. No ale my skupiamy się już na samym konkursie. Prowadzi Aleksander Zniszczoł. sto trzydzieści dziewięć metrów, bardzo dobra próba. No a jak my tutaj się spiszemy? Po tym podium, po tym drugim miejscu w poprzednim konkursie, teraz za wczesne odbicie niestety. I to nie będzie dobra próba. Robiłem co mogłem. Warunki mieliśmy świetne, były bardzo sprzyjające, ale to będzie dopiero dwudzieste trzecie miejsce. Prowadzi Zajc przed Zniszczołem i Kobayashim. No i cóż, będziemy atakować w drugiej serii. No ale chyba tutaj maksymalnie będzie nas stać na awans do top dziesięć. Raczej na nic więcej sobie tutaj nie pozwolimy. Warunki teraz są bardzo fajne, dobre wyjście z progu, może troszkę za agresywnie. No dobra próba, ale to też nie była jakaś świetna próba tak naprawdę. W obu skokach było mnie stać na więcej. Tutaj w granicach stu czterdziestu metrów byśmy byli w stanie skoczyć tak naprawdę przy dobrych skokach. Szkoda, ten konkurs chyba najbardziej zawalony ze wszystkich w tym sezonie jak na razie. No ale na którym miejscu to zakończymy? Na czternastym. No więc zadowolony nie jestem. Natomiast fajnie, że Zniszczoł utrzymał miejsce na podium. Wygrywa Ren Nikaido przed Timim Zajcem, wysoko Palosari, Eetu Nousiainen, więc Finowie nieźle. My ex aequo z Domenem Prevcem i Tomaszem Pilchem. I jeśli chodzi o Polaków, no to jeszcze Wąsek na miejscu dwudziestym dziewiątym. Tak to się przedstawia. No i po siedmiu indywidualnych konkursach z aż trzydziestu siedmiu w tym sezonie yy, mamy miejsce piąte. Straty jakieś tam są, ale nie są one duże. Mamy też pewną przewagę nad pozostałymi zawodnikami. Więc powiem tak. Szkoda, że tylko jedno miejsce na podium w tych pierwszych siedmiu konkursach. Szkoda też, że nie udało się żadnego jak na razie wygrać, bo jednak na te zwycięstwa też polujemy bardzo. No ale cieszy to, że forma jest nareszcie bardzo stabilna, że nawet przy zepsutych skokach jesteśmy dosyć wysoko. No i przede wszystkim to miejsce w klasyfikacji generalnej, bo miejsce piąte na tym etapie jest jak najbardziej zadowalające, no i będziemy iść cały czas przed siebie z nadziejami na to, że sytuacja może wyglądać nawet jeszcze lepiej. Teraz przed nami turniej czterech skoczni, turniej polski. Mam nadzieję, że utrzymamy na te turnieje dobrą formę, a może nawet jeszcze zrobimy jakiś mały krok naprzód. Ale czy tak będzie, przekonamy się w następnym odcinku. Za dzisiejszy już bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.